Hej, nazywam się Weronika Malec, mam dziewiętnaście lat i pochodzę z Limanowej. Jestem studentką Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie na kierunku Doradztwo Inwestycyjno-Gospodarcze. Moją największą pasją jest modeling, niezmiennie od dzieciństwa. Uwielbiam modę, uwielbiam patrzeć, jak się zmienia, uwielbiam czytać o życiorysach projektantów, co ich tchnęło, żeby stworzyć swoje kolekcje. Oraz bardzo fascynują mnie podróże i mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będę mogła połączyć te dwie rzeczy i spełniać swoje marzenia. Na ten moment nie uprawiam żadnego sportu, jedynie ćwiczę na siłowni, jednak wcześniej przez dziesięć lat tańczyłam i sprawiało mi to naprawdę ogromną frajdę. Uważam, że takie zatrzymanie świata spowodowane epidemią koronawirusa może mieć pozytywne skutki. Ludzie mogą w końcu zatrzymać się, żeby zobaczyć, gdzie tak naprawdę codziennie biegną i pomyśleć, co tak naprawdę jest ważne w ich życiu i jakie wartości są najważniejsze. Moimi ulubionymi książkami są książki psychologiczne. Bardzo lubię tego typu książki. Pierwszą, którą przeczytałam, było Pokochaj siebie oraz Potęga podświadomości. Lubię je dlatego, że pozwalają mi spojrzeć na niektóre sytuacje w życiu z nieco innej strony. Ale na ten czas pandemii bardzo wciągnęłam się w wszelakiego typu książki przygodowe, romanse, dramaty. Pozwala mi się to po prostu przenieść w inną rzeczywistość i odetchnąć trochę od tego monotonnego życia w domu. Mój przykładowy dzień podczas kwarantanny wygląda tak, że wstaję nieco później niż zwykle, gdyż korzystam ile mogę z tego, że mogę spać do woli, ile mi się podoba. Potem idę się trochę ogarnąć. Następnie siadam do nauki, ponieważ no, studi- studia to studia, trzeba się trochę pouczyć. Później troszkę poćwiczę, a wieczorem albo idę na jakiś spacer, albo czytam książkę, oglądam jakiś film. I to by było na tyle. Po pandemii koronawirusa jeszcze nie wiem, gdzie się wybiorę. Myślę, że na wakacje, bo dawno na żadnych nie byłam. No a gdzie? Hmm. Jeszcze nie wiem, ale pewnie tam, gdzie jest morze, bo szczerze mówiąc uwielbiam morze. Jeżeli mam wybrać morze albo góry, sto procent będzie to morze. Świat po pandemii koronawirusa. Czy coś się zmieni? Hmm. Myślę, że tak. Myślę, że ludzie dostrzegą to, czego nie byli w stanie zauważyć wcześniej, że zobaczą, że tak naprawdę zdrowie jest najważniejsze, że rodzina jest ważniejsza, a nie kariera czy pieniądze i że tym razem Podejdą do niektórych sytuacji inaczej.